Cześć, cześć, auryczny tarot. 2-8 maja, aura kolejnego tygodnia. Specjalnie dla Was znaki zodiaku i nowe karty, nowa oprawa, może taka bardziej świeża, może taka właśnie bardziej wiosenna. Karty wyroczni, karty mapy kierunkujące, pokazujące ważne być może akcenty na tym odcinku drogi, w którym znajdujecie się właśnie obecnie. Wsparte dodatkowo mocą kart tarota, ich przesłaniem, tym także, co chce powiedzieć autor projektujący właśnie tę, a nie inną talię. Na koniec znak, sygnał, hasło, które może będzie przewodnie, a może będzie dopełniające. Zobaczymy. Pamiętajcie, że siła Waszej mocy jest nieograniczona. Pamiętajcie, że siła Waszych możliwości także koresponduje z innymi energiami. To jest ta wzajemność. I tu przy okazji tego tematu również chciałabym namówić Was do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, do polubienia i do w ogóle aktywności, właśnie po to, żeby tę wzajemność budować. Tym wszystkim z Was, którzy stale bywają, wspierają, dają łapki, komentują. Pięknie dziękuję, jesteście fantastyczni, nie przestawajcie, to jest kanał dla Was. Te treści, które tutaj przygotowuję, chciałabym, aby pewnie spotykały się z Waszą sympatią, ale także, aby były Wam pomocne. Dlatego jeżeli jesteście chętni, jeżeli czujecie klimat tego miejsca, no to zostawcie, dajcie znać, napiszcie, co również by Was interesowało. W drodze do Was są już czytania miłosne, czy też relacji, które no, chwilę zajęły, żeby opracować, żeby przygotować, bo jest to jednak, pamiętajcie, pracochłonne. Chciałabym, abyście czuli się tu dobrze, abyście czuli się tu przestrzennie, bo z tą myślą stworzyłam również to miejsce, aby zarażać innych, czy też spotykać tych, którzy myślą podobnie, o przepływie energii i tego, co nią jest, tego, jak sami sobie jesteśmy w stanie również pomóc poprzez nasze działania, poprzez nasze myśli, poprzez nasze nastawienie. No i to wszystko, co nas buduje, tworzy, na co patrzymy. Dlatego ta wizualna oprawa niekiedy minimalistyczna, niekiedy z przekazem również graficznym, tą komunikacją niewerbalną, którą do Was przesyłam poprzez obraz, także chciałabym, aby była takim inspirującym i relaksującym akcentem. Pamiętajcie, że jesteśmy twórcami własnego życia. Pamiętajcie, że wszystko, co dookoła służy temu, żeby nas wspierać, pomagać. I również my jesteśmy po to, żeby siebie wspierać i sobie pomagać. Dlatego patrzmy zawsze w stronę tego, co jest lepsze, kierując właśnie to dobro w każdym kroku naszej codziennej podróży. Karty mapy, które postanowiłam dzisiaj wypuścić z ręki, bo trzymałam je kurczowo na tak zwanym odpowiednią, idealną godzinę. Postanowiłam dzisiaj złamać tę zasadę i wejść zgodnie z tym, jak wzywa mnie energia. A wezwała mnie do tego, że powinnam właśnie w tych czytaniach ich użyć. I się skusiłam. Dlatego i Was namawiam do tych wizyt cotygodniowych tutaj. Czasami będą to czytania wyboru, czasami będą to czytania dedykowane dokładnie 12 znakom zodiaku. Zawsze pamiętajcie z intencją na to, co jest wielowymiarowe, tak właśnie również w tej astrologii, a więc nie tylko jesteśmy jednym znakiem zodiaku, mamy różne wpływy różnych energii. Stąd także, jeżeli traficie na czytania wyboru, pamiętajcie, że one są adekwatne. Wszystko zależy od Was, jak to odbieracie, jak czujecie, jak wibrujecie. Zapraszam Was serdecznie i czekam na Was jak zawsze. Do zobaczenia już w dedykowanych Waszym znakom zodiaku czytaniach. Trzymajcie się. Hej!